Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w Dead by Daylight, ale nie byle jakie. Zagramy sobie Killerem, Michaelem Myersem. Zagramy sobie... Ojej, co się stało? Przepraszam bardzo, to Myersa dawać. No i ta muzyka. Nie będzie copyrightsów, mam nadzieję, że nie. W każdym razie zagramy sobie Myersem. Mamy taki tutaj takie perki, bezlitosne granice, barbecue, bestialska obserwacja, skażona interwencja, ale to jest nieistotne. Będziemy mieli również nagrobek, czyli to jest właśnie pomysł na odcinek, przeklęty build, przeklęty Michael Myers. Gdyż, jak wiecie, nagrobek powoduje to, że możemy wyautować przeciwnika z gry, zanim on zacznie grę. I jakby to nie daje nam dużo punktów, ale zrobimy taki meczyk dla zabawy. No i tutaj punkciki, żeby właśnie coś sobie mimo wszystko dobić. Plus 100 do wszystkiego dla killera. No i właśnie dla killera, żebym przypadkiem nie dał zarobić innym tutaj ludziom. Trzeba być chamskim. Nie mam żadnych innych perków, innych skinów. On miał tam jakieś inne, ale trudno. Da się go obrócić? Da się. Jak to pięknie wygląda. Michael Myers, proszę państwa. Wielki, dwumetrowy stwór. I zobaczymy, co tego stwora, znaczy na co stać tego stwora. Widzimy się już za chwilę. I jesteśmy, proszę państwa. Mapa stworzona pod Michaela Myersa, mi się wydaje. Gdyż jest to duża, otwarta mapa. Łatwiej będzie tutaj obserwować ocalałych. Dobra, tylko musimy grać rozważnie. Czyli co to są jakieś posągi? Tego kiedyś nie było. Przepraszam bardzo, tego nie było kiedyś. O, ale sabotaż. Ja ich dalej stalkuję? Nie. Muszę zwracać uwagę, kiedy ich stalkuję. O kurde, widzą mnie. A to i co? Dobra, ale nie każdy wie. Jeszcze nie każdy wie, że ja gram Myersem. Kurde. Ja chciałbym tak wiecie, po cichutku. Dobra, już dwójka weszła. Co jest? Człowiek za gęstwiny? Ej. Nie wiadomo, jak ten mecz się uda. Ty, ale co zmienić tą mapą? Kiedyś tak nie było. Nie no, do piwnicy chyba nikt nie zszedł. Bez jaj. Jest tutaj ktoś. Biegają chyba. Albo mam jakieś omamy słowa.
Ale stalking też pomaga odnaleźć w sumie surwy, bo... O, coś się stalkuje. Dobrze. Nie, ten ostatni poziom strasznie trudno będzie wbić. Chociaż, czy tak strasznie trudno? Prawie połowę mam. I wtedy zawsze to jest ten moment, w którym surwy są przerażone. No i zdziwione trochę. Albo nawet trochę bardzo. Ja sobie tutaj na spokojnie punkciki wbijam. Jak człowiek. Człowiek renesansu. Wiele prac w jednym. Co wy to gena kręcicie jednego? Ja myślałem, że jednak ktoś tu jest. Nie no, meczyk będzie taki, wiecie, trochę podejrzany, no bo jednak... No bo jednak co, będę kurde kręcił geny. Ja będę, no Myers będzie kręcił geny. To będzie takie trochę dziwne. Ciekawe, czy oni specjalnie to... O, tu ktoś będzie. Dawaj, dawaj. Już jest blisko. A wtedy jak chwycę. Tak już nie puszczę. Dobra, bo oni tutaj będą zaraz kończyli to gena. Dawaj, dawaj. Jest. Tylko ja teraz muszę zobaczyć, jak to działa. Dobra, niż. I ona biegnie gdzieś tutaj. O! Jeśli nie będzie dużo palet po drodze. Aha, jest paleta. No tak, żeby to też nie wyszło, że ja nic jej nie zrobię. No i zabij! Proszę bardzo. Tak chciałaś paletki? Nie będziesz Igą Świątek nigdy. I koniec. Koniec marzeń o awansie. Jaki generasz poleciał. Znaczy wiadomo, no ja tam mało co robiłem w tym meczu. Ale no ładnie teraz poleciało. Dobra, chociaż jednego mi się udało. Bo już wątpię, że uda mi się Wątpię, że uda mi się wystalkować jeszcze kogoś. Tak pewnie dostałem -1. Albo nawet inaczej, na pewno dostałem -1, bo mało co w tym meczu zrobię. Może zagramy dwa mecze w takim razie, bo jak ja tutaj będę miał 0 killi, znaczy jednego killa, jeden tak 0. Jeszcze coś zdobywam na niej? Zdobywam coś niby. Coś tam leci, już chyba nie mogę na niej. Na niej już nie mogę. Co jest? Dobra, ty tam sobie uciekaj. Ja skopię gena, żeby mimo wszystko jakieś punkty mieć. Tego pewnie kręcą, bo to daleko jest. Oczywiście. Dobra, no i gonimy. To, czy mi się uda, to jest już kwestia... A, tu już nie ma palety. Ty idziesz do szaka, tam już nie ma palety. No jest jeszcze okno, ale... Zobaczymy, czy jej to coś da. Tym bardziej, że... Dobra, no ale... Teraz ja powinienem ją zrzucić. A czym się zrzucało? Już nie pamiętam. O, dobra. Nie wiem, kliknąłem wszystko na klawiaturze, co się dało. Co jest? Kto go skręcił? A nie, dobra. Jasne, nie tego skręcili. Co się dzieje? Ty, co oni robią? Co się dzieje? Nie wiem, co się dzieje w sumie. Nie mam pojęcia, co się stało. Jak ona wstała? Nie doniosę jej chyba. Nie no, strasznie eksperymentalny mecz. Dobra, co mi powie barbecue? A, że są blisko. A, już nie zdobywam na jej punktów, słabo. Dobra. No strasznie dziwny mecz.
Gdzie oni poszli? Tutaj. A, już nie mogę na niej zdobywać punktów. Ale brama otwarta, kurde. Nie, nie jest otwarta. Dobra. Kurde, ale ona ma to wierzganie. Może jej się udać. Nie, nie uda się. Dobra. Kurde, myślałem, że ją zdjęli. Aha. O, się idą po nią, idą po nią. No, już nie zdążę. No nie zdążę, niestety. Czyli pogromcy mitów nie wyszło. Niestety się nie udało. Czyli to jest mit, że to jest taki dobry perk. Znaczy, addon. -1. Dobra, to kontynuujemy, to już na szybko, nie ma co patrzeć. Lecimy do następnego meczu. Dobra, jestem. Ajajaj. Silent Hill. Sobie zniszczmy tutaj paletki. Nie wiem, czy dobrą mapę wybrałem w sumie. Pod sabotowanie. O Jezu. Pod to, żebym obserwował surwy z daleka. Żeby był takim podglądaczem. Się zaraz dowiemy, czy to jest dobra mapa pod to. Dobra, tutaj kręcą, na spokojnie. No, strasznie spokojnie. Ale muszę chyba też bić, mi się wydaje, bo... Dobra. Ja ciebie tutaj sabotuję chyba do końca już, co nie? Kopniemy gena też. Dużo zostało? Czy już na nim nie robię punktów? Chyba już nie robię. Dobra, to idziemy dalej. Jest to niewątpliwie specyficzna rozgrywka. Jak mi na razie nie zależy na tym, żeby kogoś walnąć, to żeby sabotować. Jeśli oni są jakimś teamem, to sobie zdają z tego sprawę i ciężej się będzie na nich grał.
O, jest na... O, na zewnątrz. Czy nie na zewnątrz? Nie. Ale dobra, dobra. Bo ktoś chyba zmisował skillcheck, tak? A może tędy bym przeszedł? Jest, jest! Idealne okienko. Do zdobywania szybko punktów. Ale teraz lecą punkciki. A ona nieświadoma. No, już chyba świadoma. Pod sam koniec. Dobra, ty sobie uciekaj. Nie chodzi mi o ciebie. Tamten jest zrobiony. To jest dalej kręcone. Ale to nie chodzi mi o to. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że już teraz mogę ją zabić. Dawaj, dawaj. Chodź tu, bo już ten. Trzeba wykorzystać już mój perk. A ty jeszcze spieprzyłaś, bo straciłaś cenną, nie wiem, sekundę. Kurde, czy chyba, że jednak jej się uda. Nie wiem, tak dawno nie grałem kształtem, że nie wiem, jak tym się gra. On jest strasznie wolny teraz na przykład. Aha, i źle poszedłem, super. Chyba że uda mi się jeszcze jakimś cudem, bo ona tutaj po prawej jest. Nie, nie uda się, niestety, build do dupy. Znaczy ja jestem do dupy, ale build też nie jest najlepszy. Z tego, co widzę. Znaczy no jakby o to chodzi, że wolno się zdobywa te punkty, no. To jest fakt. Dobra, powalimy ją klasycznie. Może chociaż, żebym nie dostał -1 znowu. Za kolejny mecz. A chyba jednak dostanę. Nie no, taki build nie ma kompletnie sensu.
Dobra, ja sobie zostawię, jak już będę blisko. O! No i kurwa, każdy sprint. Zajebiście. To nie wiem, ilu zabiję. Z jednego? A może zero? Chyba zero. Tak, oczywiście, że zero. <laughs> No, chociaż jedno. Chociaż jedno. To jest zdecydowanie najgorszy build pod Myersa. Zdecydowanie. No nic. Znowu -1. Ajajaj. 13 tysięcy punktów. To nikt nie dostał. Ja dostałem -1, oni dostali pewnie 0 do mecza, do punktów. No nic. Build do zapomnienia, wszystko do zapomnienia. Mam nadzieję, że mimo wszystko wam się spodobało. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.